Gdzie?
Sprawiedliwie podzielone.
Masz.
Czego rzucasz?
Dziel.
Proszę dołożyć swoje rzeczy tutaj, bo ja mam dzielić.
Proszę bardzo.
Ale to jest porówno każdemu.
Ja mam dzielić.
Proszę bardzo. Ludzie nie zawsze są źli.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
O, tego się nie spodziewałem.
Ta paczka, teraz paczka. Ja wyciągnąłem ją wczoraj z paczkomatu.
Zobaczymy. Kogo do kogo.
Ten, wszystko w folii dawaj tu.
Tak, tutaj, a potem wszystko się wywali. O, tam masz z drugiej strony też.
I tak trzeba jutro wywalić wszystko.
Co?
I tak jutro trzeba wszystko wywalić.
Porządek zrobić, tak? A, bo śmieci jutro wożą, tak?
Nie, bo... No.
Bo policja była, dzielnicowa i nie kręć, Andrzej, weź.
Czekaj, no to daj mi przeciąć.
Żeby śmieci te wyrzucić, tak?
Tak.
No to...
I mówię ja, a te śmieci kiedy będą się sprzątane?
No wtedy, kiedy wożą.
Ja mówię, kiedy wywożę? A kiedy? I w środę.
No to przyjadą, to zabierają niech.
Mówię, ponad bramkę się wystawi wszystko a one mają zabrać to.
No łaski nie robią.
Mówię, bez łaski one muszą zabrać.
No tak, no.
A jak nie, to ja skargę złożę na nich do Ełku, bo co z Ełku, a skąd wyłożą? Jaka firma?
Zabiorą.
Ja mówię, jestem pisany na Choboku, kto wywozi. Proszę bardzo, spisać adres. Możesz panie spisać.
Zawsze, zawsze zabierają i zawsze zabierają.
I to zabiorą też.
Proszę bardzo.
Odwrotnie chyba się otworzyło, co? Ja nie patrzyłem.
Chyba.
Tak.
To też.
Czekaj.
Listy szukaj.
Liść. Listek. Nie, to jest wszystko tego podpisane.
Ale do kogo?
Wszystkie rzeczy podpisane?
Tak.
No to czytaj, o.
Dla Gremka
Wspaniałego.
Ale list szukaj.
nie ma listu.
Masz, zobacz. Dla Krzysztofa.
To dla mnie.
No, to tobie.
Masz po co tam.
Jest wszystko tego.
Zaraz może do listu się dostanimy.
Dla Krzysztofa.
Tam połóż.
No o kurde, będę teraz kładł po kolei.
Dla Krzysztofa.
Co dostałeś, pokaż. To otwórz, pokaż.
Krzyś.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Jędruś.
Czekajcie. Czekaj, Andrzej.
Zupka chińska.
Ale czekaj, on tam otwiera perfuma chyba.
A.
Muszę przeciąć.
Dla Gremka. Żeby nie było. Dobrze, chuj.
Nożyczkami. Op.
Dla Krzysia Misia.
O, perfuma dostał Krzysztof. Się ogolisz, to możesz po tym. Po skórze.
Zobacz.
Andrzej.
No, ogolisz się, to wtedy możesz po skórze.
Weź po co tam.
Po ryjku.
Weź.
Rzadka.
To dla mnie chyba.
Jaska.
Dla mnie? Co to jest?
Obrządka.
Dla Jacka proszę o przetestowanie oranżady na wizji. Ale jak to przetestować? W proszku. To trzeba wody wlać.
A powiem taka, ona była kiedyś.
Gumy dla Jacka, bo jajko...
A tu jeszcze jest, pod spodem, ty.
Gdzie?
Andrzej, o tu pod spodem, patrz.
Ej, słuchajcie. Gumy dla Jacka, bo jako jedyny, jako jeden ma zęby. Dziękuję za gumy i oranżadkę. Ale oranżadki na wizji nie będę testował, to chyba potrzebna woda do tego.
<laughs> Tak.
No to gdzie? A, tam druga paczka.
Masz tu pod spodem.
Nie wiem właśnie, kurwa.
Tak, tak, Andrzej, źle otwierasz.
Odwróć się weź.
Z drugiej strony teraz weź. Dziękuję za prezenty. Ja bardzo dziękuję. Krzysztof też ty...
Ja również.
No, to gumę chętnie zjem.
A ona do rzucia? Do jedzenia?
Tak.
Aha, okej.
Ja jeszcze gumy nigdy, kurczę, nie.
Dać ci gumę?
Ty!
Do rzucia.
Fu, o liście.
O, jest list.
Daj. Ja mówiłem, że list gdzieś będzie.
O kurde. Jop, twoju mać.
Witam. Mam na imię Krystian. Jestem 13-letnim z Kielc.
Trzynastolatkiem z Kielc.
Wiem, że jeden z członków pana rodziny był trenerem mojego ukochanego klubu Korona Kielce.
Dobra. Tu coś nie wezmę dla
Wiem, o kogo piszesz, człowieku. Mojej rodziny.
Tak?
Tak? Korona Kielce. Mój wujek.
No.
O, zaraz, poczekaj, poczekaj, na razie nie wyciągaj.
Przesyłam panom dary Boże, na których zakup pieniądze zaoszczędziłem, nie dając na tacę księdzu, bo go nie lubię. Masz rację, jest to osoba nieuczciwa, niegodna i tak dalej. Głównym prezentem dla pana Krzysztofa jest akuratny zapach
To ten, Krzysztof.
Versace.
O ten, o.
Pisze
Versace. Blue jeans.
po moim pradziadku, który razem z pańskim pradziadkiem Piłsudskim walczył Warszawę, o Warszawę, Polskę i Boga.
Pradziadku.
Jest jedyny mój, niestety mój pradziadek zmienił miejsce zamieszkania.
Niestety mój pradziadek.
Współczuję tobie, człowieku. Jest w niebie. Teraz jest pan najbardziej akuratną osobą, którą mogę przekazać ten wspaniały perfumę Bożą. Proszę pozdrowić Anetę i Michała Krystian z Kielc. Pozdrawiam Anetę i Michała Krystiana z Kielc.
Pozdrawiam, również również pozdrawiam.
Tak, powiem Krystianie, zgadza się. Mój wujek wiele latach jeszcze jakaś przyszedł na świat Boży, to zaczął trenować Korona Kielce. Klub.
Został pierwsza trenerem. Później przed śmiercią jego zachorował w szpitalu zmarł. Zmarł. Jest pochowany w Kielcach na cmentarzu. Był katolikiem, chrześcijaninem i tak dalej. I powiem, może znasz trenera, na pewno znasz, bo jak napisałeś, to pozdrów ode mnie klub Korona Kielce. Bardzo trzymam za ich kciuki, a żeby oni zawsze na liście byli pierwsi. Bo tam mój...
I co tam w pudełku jeszcze dostaliście?
Zaraz, zaraz.
A to podpisane są, spokojnie.
Czekaj, czekaj.
Podpisane są.
Nie wyrywajcie sobie wzajemnie.
Właśnie. Geremek.
Geremek. O.
Żeby nie było.
I tu Krzysio.
Krzysio. Misio.
Misio.
No, ja się nie wstydzę się to mówić.
Czekaj tu.
Bo dla mnie i wilkowie na mnie nazywali Misio.
Misio?
Tak. Ja się nie wstydzę się to mówić, że ja misio.
I co dostałeś? Pokaż, Krzysiek. Pokaż.
Lemoniadę. Piwko bez nie, 4,5% piwa.
No.
Aha.
Cytrynowe.
Cytrynowe.
O, do obiadu.
No, od rodzinki, od brata
Z tyłu masz.
ciotecznego, choć alkoholowe, powiem wam, choć mówię, że nie piję do śmierci, nie, wypiję za zdrowie
No to oddaj Andrzejowi.
Mhm.
mego brata ciotecznego.
To ode mnie 8 dych za tego, za zupkę.
Oddam zaraz. Masz 10 zł wydać?
Nie.
A masz rozmienić 10 zł?
Nie.
To muszę rozmienić.
A to ile ma ci oddać?
8 zł.
8 zł, tak?
Tak.
To odda. Dobra, idę po następną paczkę. Wyrzuć te pudełka.
To i...
Kolejna paczka, która była w paczkomacie wczoraj.
Na razie nie stoi. O, i na śmietanę. Dwa piwa.
Matko Boska.
Dobra, to może tu otworzymy.
Było to ciężka.
Nie stawiaj na stół.
Zaraz postawi, poczekaj.
Na kogo tam paczkę pisze?
No zaraz zobaczymy list.
Od strony otwieraj, bo ja już widzę list na wierzchu masz.
O, patrz.
Jest list, jest. Tylko nie.
Daj ja przeczytam, będzie szybciej. Bo tych paczek jest dużo. Dawaj, ja będę czytał.
Okej.
Ja.
Jeden ja przeczytam.
A jeden, ja ostatni.
Jeden ty, jeden ja. Pokażę. O.
Ale odwrotnie.
Prosimy o przeczytanie listu na filmie przez Krzysztofa. No to muszę oddać.
Dziękuję za oddanie.
Proszę, no to napisane, to ja...
Witamy bardzo serdecznie chłopaków ze szkolnej Krzysia, Geremka oraz Jacka od psa Arona. Zeszczekaj.
To zachrumkaj. Jeszcze raz.
A ty zeszczekaj.
Hał.
Na wstępie listu chcę powiedzieć, że...
Ale nie charkaj, nie charkaj, tylko czytaj normalnie.
A co ja zrobię, Andrzej, że nadchodzi mi takie charkanie. Chcesz, żeby mieć, daj Boże.
Ale ty zawsze to tak czytasz.
A co ja zrobię?
Jeśli to jest na twoją stronę.
Przesyłam wam sprawiedliwą paczkę, w której jest podzielona po równo. Dla Krzysia Misia. Dziękuję bardzo. Mleczko, Mleczna Dolina. 2. Perfuma Luca Cipriano, kolor złoty. Maszynki do golenia Krzysia brody. Wafle ryżowe, naturalne, raz. Pianka do zgolenia brody firmy Nivea.
No to.
Ciastka czekoladowe. Hit. Dla Andrzeja Geremka.
To porówno. To, bo to nie, to tu wszystko napisane jest, tak?
Tak.
Tam.
Dla Andrzeja. Sok Livida.
Pan Arona.
A ja dla ciebie to oddaję.
Czekaj, czekaj, a to dla mnie napisane, tak? Mocny full, 100% energii. Ja piernieczę. I tutaj jeszcze dla pieska Arona.
Perfuma.
Dziękuję bardzo, ja bardzo dziękuję.
Masz zeszczekać za psa.
A dwa mleka.
Nie będę szczekał. Tam nie napisano, żebym szczekał.
A właśnie, o.
Perfuma Luka.
Do Andrzeja Geremka.
I dla Krzysia jest.
I do Krzysia Misia.
Ale z tego, co ja widzę, to każdemu takie same rzeczy.
Luca Cipriano, kolor czerwony. Maszynki do golenia Skilno. Wafle ryżowe, naturalne raz.
<coughs> Pianka do zgolenia brody firmy Nivea. Ciastka czekoladowe Hit oraz w kopercie symboliczny
10 zł.
banknot.
To czyli każdy porówno.
Tak, tak.
Oraz dla Jacka od psa Arona.
Mhm.
Przesyłam. Napój mocny, full.
No to jest. Tutaj, o, proszę bardzo, pokażę. O, tu, o, mocny full.
Dla pieska Arona pyszny co nieco.
Ale to czekaj, ja muszę to otworzyć, kurde. A tak mi się pić chce. Ja to już przesadzam z tymi energetykami.
Ale czekaj.
No.
Dla pieska Arona co nieco.
No tu, no to zjemy zaraz, Krzysiek, podzielę się z tobą. O.
A ja nie piesek.
Ale to co nie piesek? Dziki smak, bawoła.
Mam ogromną nadzieję, że dary Boże zostaną sprawiedliwie podzielone przez Krzysztofa. O, ja mam dzielić.
No to podzielisz.
Dary.
Tak? No to proszę bardzo, się dziel.
Sprawiedliwie podzielone. Czego rzucasz?
Dziel!
Proszę dołożyć swoje rzeczy tutaj, bo ja mam dzielić.
Proszę bardzo.
Ale to jest porówno każdemu.
Ja mam dzielić.
Proszę bardzo.
Bo tu, choć nie wierzy, tak napisane.
Dobrze, ja widzę,
Mamy ogromną nadzieję, że dary Boże zostaną sprawiedliwie podzielone przez Krzysztofa.
że dary Boże. Tak, dobra.
Życzę wam, panowie, byście żyli w zgodzie i harmonii na szkolnej oraz mam nadzieję, że reszta widzów oglądających filmy weźmie, ale tu weźmie napisane, z nas przykład, że należy wysyłać paczki sprawiedliwe porówno tak jak my to zrobiliśmy. Jestem waszym fanem i razem z narzeczoną śledzimy wszystkie filmy.
I serdecznie was wszystkich pozdrawiamy.
I serdecznie was wszystkich pozdrawiamy. Patryk, Ewelina z
Kujaw i Pomorza.
Kujaw i Pomorza. Wiem, gdzie Kujawy leżą.
Pozdrawiamy ich serdecznie.
Ewelino i co tam? I Patryk.
O, pokażę. O, tutaj. O. Dziękuję bardzo. A teraz Krzysztof będzie dzielił. Tam jest każdemu porówno. Czyli po dwie rzeczy takie same.
No, ja muszę się najpierw...
Ty się, patrz, już ta ławka się zapadła pod tobą.
Tak.
A ja?
Wafle dla Andrzeja.
O.
Wafle dla mnie.
A ja, o.
Mleko dla mnie.
Jeszcze mango nie piłem.
Masz tam po co mleko.
No czekaj, daj się napić, no.
A co to mnie obchodzi?
A co mnie to obchodzi?
Perfuma.
Ale jak ją to obsługiwać?
Nacisnąć trzeba.
A gdzie nacisnąć? W dupę?
O, widzisz, da się.
Nie, to się zajmuje chyba. Nie. A, tu leci.
No to jedna Andrzejowi, druga tobie.
Jedna dla mnie. Ty nie pij na razie, człowieku.
No kurde, jak mi się i jeść chce, i pić chce.
Druga dla Andrzeja. Maszynki dla mnie.
O, maszynki z kino.
Napój jeden dla ciebie.
O.
Drugi dla mnie.
No i to paczka, co?
I tu pianki mamy jeszcze.
Podzielone. A tu pianki jeszcze, po jednej piance.
To po jednej piance.
Kto tu? Nivea? Nivea man, nie ma tego.
I woman. Nivea men, Nivea woman.
Pokaż dla mnie.
Którą chcesz?
Pokaż dla mnie, mówię.
Men czy woman?
Nie ma men i men.
O, dwa meny.
Dwa meny. <laughs> Meny, a meny.
No to którą wybierasz? Ciemną, mniej brudząca.
Masz.
Dawaj.
Stawiaj.
Stawiam.
Mleko dla mnie.
A ty już wziąłeś mleko tam, postawiłem tobie.
Ciasto.
To jego mleko.
A.
A tu my, właśnie.
A ciasto moje.
I ciastka twoje. O.
I coś w kopercie jest.
No i coś w kopercie. Andrzej dostał 10 zł.
Po 10 zł. To są ty masz 10 zł.
Ja muszę rozkleić kopertę, panowie.
O tego, o kurde, piesek znowu będzie zadowolony. Wiecie, ilu ja tego mam? A jeszcze...
A ja też mam 10 złotych.
No i co się mówi?
O.
I coś.
Bardzo dziękuję.
Bardzo sprawiedliwa paczka?
Dziękuję.
Tak, tak serdeczna. I odkładam kopertę na bok.
No, bardzo. Ja też jestem zadowolony.
Andrzeja też kopertę na bok.
Proszę pozdrowić, podziękować za paczkę.
Żeby nie przeszkadzało nam.
To jest... Komu to?
O, to dla mnie.
Komu to trzeba podziękować? Jeszcze raz i pozdrowić, Krzysiek.
Zaraz. Masz
Daj, położę te chrupki.
list do nas.
O, na końcu miałeś.
Dla Patryka i Ewelinki.
I pozdrawiamy ich.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo wam z całego serca.
Ewelinę.
No jeszcze długopis dostałem ja. Zawsze dostaję długopis. Panowie, powiem tak, nie przysyłajcie już długopisu, bo już mam wrót.
Dobra, i tym kończymy. I zaraz kolejna paczka. Może przejdziemy teraz tam.
Nie, tu dawaj.
Ale to takie wielkie paczki, ty.
Dawaj, Andrzej będzie otwierać.
No to tu, dobra, to idę po paczkę.
Tu.